Chcieliśmy bardzo uatrakcyjnić to wydarzenie po to, żeby zobaczyć też część praktyczną, czyli faktycznie co w regionie dzieje się w kontekście klimatu, jakie przedsięwzięcia są realizowane i stąd mamy 40 wystawców, którzy pokazują konkretne rzeczy, które są realizowane na terenie województwa śląskiego.
Jesteśmy na warsztatach rewitalizacji terenów poprzemysłowych Revita City, na których zastanawiamy się, jak zmieniać nasze miasta, a przede wszystkim jak zmieniać pozostałe już obiekty poprzemysłowe do nowych funkcji i do przywrócenia im życia. Na razie przedstawiłam uczestnikom różne rozwiązania prośrodowiskowe występujące zarówno w województwie śląskim, jak i na świecie. No i oczekuję, że po przerwie przystąpimy już do produktywnych działań i oni zaprezentują mi swoje pomysły na zaadaptowanie starej parowozowni w Katowicach, dawnej huty Uteman i warsztatów kolei wąskotorowych w Bytomiu na Rozbarku.
W tegorocznej edycji trzeciego Kongresu Klimatycznego reprezentujemy Śląski Ogród Zoologiczny. Wraz z koleżanką przybyliśmy od 2 dni. Mamy swoje stoisko, reklamujemy Śląskie Zoo, bo Śląskie Zoo jest bardzo ważne dla zmian klimatycznych. Przygotowaliśmy m.in. pomoce edukacyjne, które przedstawiają zwierzątka, które można zobaczyć za szkłem, czy też serca od pewnych zwierząt, jak wyglądają. Tak samo przygotowaliśmy nasze gadżety promocyjne, dzięki którym promujemy Śląski Ogród Zoologiczny, bo warto pamiętać, że misją Śląskiego Ogrodu Zoologicznego jest to, aby chronić zagrożone gatunki wyginięciem.
Reprezentujemy Liceum Plastyczne w Katowicach imieniem Józefa Pankiewicza. Jest to państwowe liceum, należy ono pod Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, także pod Centrum Edukacji Artystycznej. I przygotowujemy pokaz biżuterii Skarby Ziemi, czyli biżuteria dla klimatu. Na naszej specjalizacji zajmujemy się projektowaniem biżuterii. Jest to specjalizacja, która trwa od pierwszej klasy i kończy się dyplomem w klasie piątej. Projektujemy biżuterię z wykorzystaniem różnych materiałów. Powstaje też kolekcja biżuterii z upcyklingu, z recyklingu, więc jak najbardziej jesteśmy związani z tym tematem.
który tutaj przoduje, jest tym tematem głównym. Natomiast w tym roku przygotowaliśmy biżuterię właśnie z minerałami. Będą to kryształy górskie, ametysty, będzie to krzemień pasiasty, który też jest takim skarbem polskiej ziemi, bo jest bardzo charakterystyczny właśnie dla naszego tutaj obszaru. Nie występuje on nigdzie indziej. I cóż jeszcze, mamy też oczywiście biżuterię i z węglem, także tutaj regionalnie. No i jest to biżuteria, która jest wykonana w srebrze, z elementami czasami miedzi, mosiądzu. No i to są takie projekty unikatowe.
My tutaj mamy naszą ofertę gier edukacyjnych i symulacji społecznych, czy to właśnie w formie gier planszowych, tak jak tutaj mamy Laudato Si, czy Władców Doliny, czy w formie digitalowej. Tutaj akurat mamy symulację, którą stworzyliśmy dla Politechniki Warszawskiej. To jest gra, w której można się wcielić w jedno z trzech państw, w jedno z siedmiu ministerstw. Mamy tam Ministerstwo Żywności, Energii, Wody czy Środowiska. No i tutaj gracze muszą balansować pomiędzy potrzebami środowiskowymi i potrzebami społecznymi, czyli jest przykładowo zapotrzebowanie na wodę, którą trzeba dostarczyć społeczeństwu, ale jest jednocześnie zapotrzebowanie na wodę wykorzystywaną w fabrykach i natura też potrzebuje tej wody. No i tutaj w zależności od tego, jakie działania gracze podejmą, takie z tego będą efekty. Nie narzucamy celu z góry, chcemy, żeby w tych bezpiecznych, fikcyjnych scenariuszach gracze mogli popełnić błędy i z tych błędów wyciągnąć lekcje, których mam nadzieję, że nie powtórzą już w tym świecie rzeczywistym. Tutaj akurat mamy planszówkę, która się nazywa Laudato Si i jest to planszówka, w której aby poruszyć się o jedno pole, potrzebne jest wycięcie jednego drzewa. Co rundę odrastają dwa drzewa. No i tutaj jest klasyczny dylemat wspólnego pastwiska. Jeśli wszyscy gracze umówią się, że ok, w tej rundzie wycinamy po jednym drzewie, wszyscy będą się powoli przesuwali o jedno pole do przodu. Natomiast jeśli jakiś gracz stwierdzi, że chce zadziałać tutaj egoistycznie i stwierdzi, że ja te wszystkie ustalenia, mnie to nie obchodzi, ja się przesuwam do przodu, no to wtedy wycina pół lasu. Dla niego to jest największa korzyść, ale cała reszta osób cierpi. I natura również cierpi. Tutaj chcę pokazać, że ten egoizm, nawet jeśli się wydaje, że przez to będziemy sprytniejsi, że może coś więcej nam się uda osiągnąć, no to będzie to miało negatywne konsekwencje i dla nas, i dla ogółu, i dla środowiska.
Reprezentuję Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, który realizuje projekt Pierwszy Krok w Kosmos. Projekt ten jest realizowany przez nasze województwo razem z Planetarium Śląskim Parkiem Nauki.
I w ramach naszego projektu staramy się zachęcić najmłodszych mieszkańców naszego regionu, czyli województwa śląskiego, do tego, żeby nie bały się nauk z obszaru STEAM, czyli matematyki, nauk przyrodniczych, technologii, fizyki, inżynierii. Chcemy pokazać na przykładzie astronomii i astronautyki, że ten obszar jest bardzo ciekawy, łatwy i warto się nim zafascynować już na tym najmłodszym etapie edukacji, na etapie grup zerowych i klasy 1-3 szkół podstawowych. Na dzisiejszym stanowisku prezentujemy materiały w ramach realizowanej przez nas kampanii informacyjno-edukacyjnej, gdzie przygotowujemy różnego rodzaju rebusy, łamigłówki, przykłady eksperymentów z gier planszowych, które mają na celu pokazać, że nauka jest fajna, ciekawa, może angażować dzieci. Oczywiście wszystko wiążemy z tematyką naszego projektu, czyli z tematyką kosmiczną.